Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. <laughs> Mam nadzieję, że mnie słyszycie. To jest pierwsza relacja na żywo na tym kanale. Szczerze mówiąc, to tak jeszcze to nie do końca ogarniam technicznie. Zaraz zobaczymy, czy będę mógł sobie tutaj czat wyświetlić, bo teoretycznie on powinien być. Mam nadzieję, że za chwilę się pojawi też informacja na Facebooku. A gdzie tam nie widać w ogóle tej relacji? No to nie wiem, co będzie z czatem. A, mam jednego widza, ale to pewnie mój brat tam z pokoju obok na komputerze, chociaż nie, już jest trzech. O, już jest dwóch. Dobra, ale do rzeczy. Drugi dzień 44. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni i będą trzy recenzje. Znaczy postaram się w miarę streścić, czyli zamknąć gdzieś w 20, no może 30. Ktoś pisze, że przerywa. O, to niedobrze. Znaczy transfer jest jaki jest. Nie wiem, nadal przerywa? Nie, okej. O, że jakiś błąd się pojawia. Dobra, to zrobimy tak, nie wiem. Znaczy, wiem, że takie rzeczy się dzieją przy transmisjach na żywo. Jakby co, to ten film i tak wejdzie później do takiego normalnego oglądania, znaczy mam nadzieję. A, teraz jest ok. Dobra, to pewnie będzie przerywało, no bo tu jest transfer idzie z komórki, więc no nic na to za bardzo nie poradzę. Okej, już nie przedłużając, bo <laughs> 2,5 minuty stracone, więc... A swoją drogą dwie osoby mi odpisują, mam zaznaczone tylko, że jedna ogląda, więc też wesoło. To tak. Zaczynamy od <laughs> filmu, który obejrzałem rano i jak się już pochwaliłem na Facebooku i na Instagramie, że to była pierwsza jedynka, znaczy najgorsza ocena na festiwalu, czyli oczywiście Mowa Ptaków Xawerego Żuławskiego. Zachęcam, naprawdę zachęcam do pójścia na ten film, bo uwierzcie mi, tak złego filmu długo jeszcze nie zobaczycie w kinach. I nie chodzi mi o to, że ten film jest, nie wiem, jakiś głupi, wręcz przeciwnie. Tam się da wyłapać bardzo dużo nawiązań do klasyki literatury, do kultury popularnej również, ale wszystko jest zrobione w takim nabzdyczonym, elitarnym, artystycznym tonie, że zwyczajnie nie da się tego oglądać. Nie wspominając już o tym, że jest to film w swojej estetyce no taki bardzo gombrowiczowsko-witkacowy, przy jednoczesnym zatraceniu się w jakichś takich właśnie zabawach językowych na rzecz fabuły. Znaczy, jak ja bym miał zacząć streszczać wam fabułę, to wyszło, powiedzielibyście, no ale zaraz, o czym ty mówisz, no przecież, no może trochę groteskowy, no ale jakby normalny film. Tak jak się na opisy spojrzy, które są zresztą na festiwalu pokazywane, czy tam wyświetlane, no to też można powiedzieć, że no o co ci w zasadzie chodzi? Że światopogląd się nie podoba? Nie, nie, to nawet ja się też w ogóle czego innego spodziewałem. Problem z tym filmem polega na tym, że co innego jest streszczenie go, a co innego jest obejrzenie. Bo tak naprawdę te wydarzenia nikną w dialogach i monologach, które swoim ciężarem formalnym przytłaczają fabułę. Ona zanika po prostu, gdzieś się rozmywa. No, bohaterowie nad prostą czynnością będą dywagować w bardzo dziwaczny sposób całymi minutami. Żeby nie być gołosłownym. Słuchajcie, ja policzyłem, naprawdę policzyłem, ile osób wyszło przed końcem seansu i to było ponad 20 osób. Ponad 20 osób wyszło z tego filmu przed końcem seansu. Nie wspominam o tym, że kilka osób, jak się rozglądałem po sali, to sobie oglądało smartfony, więc no nie, nagrody publiczności tu bym się raczej nie spodziewał. Żeby wam jednak cokolwiek w ogóle o tym filmie powiedzieć, no to z jednej strony jest to bardzo osobisty film Żuławskiego i taka próba rozliczenia się chyba z pamięcią po jego ojcu, bo jest rzeczywiście bardzo dużo nawiązań i do twórczości starszego Żuławskiego i do jakichś sytuacji z ich osobistego życia. A z drugiej strony jakaś taka synteza współczesnej Polski właśnie w tym gombrowiczowsko-witkacowym stylu. W ten sposób są też pisane dialogi. Ale to jest niestety epigon i Gombrowicza, i Witkacego. I to widać, bo poza tymi właśnie nawiązaniami do literatury, czy do piosenki, czy do filmu, no to niewiele z tego tak naprawdę wynika. Absurd, jaki wypływa, wylewa się wręcz z ekranu, no jest zabójczy dla samego filmu. W to, że uczniowie linczują nauczyciela, jestem w stanie uwierzyć, ale to, że robią dlatego, bo cała klasa to jest klasa nacjonalistów, <laughs> a nauczyciel zaczyna lekcję o chrzcie Polski od takiego zdania, że Początek Polski był jej upadkiem, bo przyjęła chrzest od biskupa niemieckiego zamiast od Cyryla i Metodego. Mogła być pierwszą na wschodzie, a była ostatnią na zachodzie. No w tych zdaniach to jest tyle nonsensów i tyle bzdur, bo Polska mogła przyjąć chrzest od Cyryla i Metodego. Cyryl i Metody żyli trochę wcześniej niż Mieszko I. Jakiejś wielkiej państwowości polskiej na naszych terenach wtedy jeszcze nie było, ale rozumiem, że w obrządku słowiańskim mogła Polska przyjąć chrzest, tak? No dobra, no jest taka teoria, tam wiem, że Maria Janion ją też swego czasu rozpowszechniała. Okej, ale jaki ma sens w ogóle opowiadanie dzieciom czegoś takiego na historii? Dwa, twierdzenie, że byłoby lepiej, czy byłoby gorzej w odniesieniu do faktów z tak odległych lat, no to w ogóle się mija z celem. No i za to ten nauczyciel zostaje zlinczowany. Później następuje seria bardzo absurdalnych wydarzeń, pojawiają się bardzo absurdalne postacie, tak jak na przykład człowiek, który jest chory na trąd, podobno zaraził się nim od Wietnamki. Bardzo rasistowsko to zabrzmiało w tym filmie. Przewija się cała galeria dziwaków, z reguły wyśmiewanych przez głównych bohaterów i krytykowanych. Wypisałem sobie tutaj na kartce w czasie seansu, kto jest zły w tym filmie. I wychodzi na to, że źli są dzieci, buddyści, młodzież, bogaci, matki, katolicy, miłośnicy komuny, materialiści, biznesmeni, esbecy, scjentyści, trochę ojciec głównego bohatera, matka głównego bohatera i Smarzowski. A i teraz przyszło mi do głowy, że miłośnicy zwierząt też są źli. To jest totalnie bez sensu, zupełnie absurdalne. Kto jest dobry? No a dobrzy są artyści. Dobrzy są artyści, tak. Jest w tym filmie dobrych 20 minut. O, co jest w nim dobrego? Dobrych 20 minut. W pewnym momencie główni bohaterowie trafiają do domu no, alter ego Xawerego Żuławskiego, w którym tam obecnie w filmie zamieszkuje ojciec głównego bohatera, czyli no, prawdopodobnie postać wzorowana na nieżyjącym już ojcu reżysera. I ten ich pobyt w domu rodzinnym to jest rzeczywiście takie 20 minut lepszego filmu, gdzie ta groteskowość też jest, ale ona staje się nagle zupełnie zrozumiała i pasująca do całości. I te dialogi zaczynają być sensowne, kiedy Żuławski mówi o tym, co jest jemu bliskie, co jest osobiste.
I to jest jedyne te 20 minut filmu, które naprawdę dałoby się obejrzeć i gdyby on poszedł w tym kierunku, gdyby zrobił taki film od początku do końca, to zupełnie inaczej byśmy pewnie teraz rozmawiali. Ale całość oczywiście wraca znowu do Warszawy, znowu jest wielka polityka i no, sceny, które są po prostu totalnie od czapy. Dla przykładu, na przykład w jednej ze scen jeden z bohaterów, nauczyciel, który dowiaduje się, że jest, znaczy wie, że jest synem generała komunistycznego, dowiaduje się, że jest synem generała i Żydówki, zabija na Marszu Niepodległości swojego ucznia, no jakiegoś nacjonalistę, strzela do niego i ten uczeń umiera, brocząc krwią pod pomnikiem poległych powstańców. Mhm. Takich bzdur, takich absurdów jest w tym filmie no, multum, naprawdę. No nie wspominam o tym, że fajnie, że ktoś tam się bawi w taki właśnie absurd, ale jeżeli ma być taka scena w szkole, jak uczniowie napuszczają na siebie dwójkę nauczycieli, robią to na WF-ie i zmuszają jednego z tych nauczycieli, żeby zaatakował drugiego na rolkach i uderzył go w twarz jakimś tam, nie wiem, nożem czy kastetem. WF w polskiej szkole odbywa się na rolkach. Tak, jeżdżą sobie po boisku w polskiej szkole. Kogo na to stać? Gdzie? Ja rozumiem absurd, ale no, trzymajmy się pewnego poziomu, pewnych realiów. No bez przesady. Rolki w polskiej szkole. Mhm. A jeszcze sobie tak szybko rzucę na ściągę, czy o czymś ważnym nie zapomniałem. A, taka ciekawostka, bo zaskoczyła mnie taka scena. W pewnym momencie właśnie jeden z nauczycieli, kiedy dowiaduje się, że zostaje karnie wyrzucony ze szkoły, kłóci się z sekretarką i on się orientuje, że ta sekretarka jest byłą żoną innego z głównych bohaterów, też nauczyciela, tego, który udzielił mu pomocy. No i on zaczyna jej zarzucać, że jak to pani mogła go zostawić, przecież taki wspaniały człowiek i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie wchodzi kochanek tej nauczycielki i mówi: o słuchaj kochanie, idziemy na wystawę do Centrum Sztuki Współczesnej, tam będzie o buddyzmie, będzie można sypać mandale. No i właśnie ten nauczyciel mówi wtedy do niej, że może lepsze niż buddyzm, coś w tym stylu, może lepsze niż buddyzm byłaby wierność. A poza tym chcę wam powiedzieć, że Dalaj Lama był pupilkiem Mao Tse-tunga. I tak zastanawiałem się, jaki sens ma ta scena, bo no, sekretarka w szkole Zafascynowana nagle buddyzmem, raczej polska klasa średnia, no chyba taką by reprezentowała sekretarka w szkole, to się nie jest tak kojarzona z buddyzmem, to prędzej właśnie artyści. No i wtedy do mnie dotarło, to w sumie mój brat mi podpowiedział, że przecież Xawery Żuławski jest synem Małgorzaty Braunek, która swego czasu przeszła na buddyzm, a w filmie pod adresem matki głównego bohatera padają dość nieprzyjemne słowa. No to zresztą w jednej z lepszych scen swoją drogą, więc tak mi się to nagle skojarzyło. Nie wiem, czy to nie jest zbyt daleko idące zestawienie, ale mam wrażenie, że właśnie Żuławski próbuje się w tym filmem też leczyć pewne swoje traumy i pewne rzeczy, których nie przepracował z dawnych czasów. I o dziwo, on w tych momentach jest dużo lepszy niż wtedy, kiedy stara się powiedzieć coś o społeczeństwie. No i jeszcze tak na koniec, jest taka przebitka zupełnie niepasująca zresztą do całego filmu, kiedy na stadionie grupa ludzi krzyczy, zamiast tam skandować jakieś hasło stadionowe, krzyczy nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. No tak ma polskie społeczeństwo wyglądać, z tego filmu przynajmniej wynika. No, szkoda tylko, że sam ten film to jest potok nienawiści wobec konkretnych ludzi. No wszystkich poza tymi biednymi artystami. Więc takie trochę samozaoranie. Więc polecam, naprawdę polecam, bo uwierzcie mi, że no nie obejrzycie jeszcze długo tak słabego filmu. A też szkoda, bo w głównej roli pan Fabiański no robi co może, żeby coś z tego filmu wyciągnąć. On rzeczywiście gra nieźle. No widać, że to jest aktor z warsztatem. Nie można mu tego odmówić, ale no co z tego, tutaj dużo się już uratować nie da. Dobra, kolejny film, bo widzę, że już 15 minut gadam o tych ptakach, o tej mowie ptaków. Dalej mamy Ikara, czyli legendę Mietka Kosza, film w reżyserii Macieja Pieprzycy z główną rolą Dawida Ogrodnika. I to był pierwszy film na tym festiwalu, który mogę powiedzieć, że tak w pełni mi się podobał. Wielu z Was nie, akurat na ten film chyba wielu z Was nie głosowało, ale fajnie, że poszedłem. Ja nie chciałem zasadniczo iść, znaczy nie wiedziałem, że Pieprzyca, jakbym wiedział, to bym chciał. Po części mam takie wrażenie, że to jest ten sam film, co Proceder, o którym mówiłem wczoraj. No, film muzyczny, znaczy film o muzyku, tak? O jazzowym pianiście niewidomym. W przypadku Procederu to właśnie, jeśli słuchaliście, to było o hip-hopowcu, ale tak naprawdę jest to opowieść o tym samym problemie, to znaczy o artyście, który w pewnym sensie no, marnuje swój talent. Rozmienia go na drobne, no albo po prostu popada w uzależnienia, które go niszczą. Z tym, że Proceder oceniłem trochę niżej, dlatego że Ikar jest filmem, który jest pod względem technicznym no, moim skromnym zdaniem lepszy. Tam są też podobne niedoróbki scenariuszowe. Znaczy też mamy to, że próbowano upchnąć całą biografię głównego bohatera w film, który trwa około 2 godzin, więc w pewnym momencie mamy takie trochę mielizny w scenariuszu, ale to są drobnostki. Bardziej mi te rzeczy przeszkadzały w procederze. Tutaj natomiast fajne jest to, że reżyser skupia się na głównym bohaterze. Rzeczywistość, która jest dookoła, w zasadzie nie istnieje. Ona się tam gdzieś pojawia, no tu gdzieś Związek Radziecki, tu gdzieś Stany Zjednoczone. Nie ma jednak tak jak w procederze, że się silnie akcentuje ten wpływ rzeczywistości na głównego bohatera. Tej rzeczywistości takiej szerszej niż jego bezpośrednie otoczenie oczywiście, czyli polityki, no i tym podobnych rzeczy. Tutaj tego na szczęście nie ma, dlatego to też na plus. Oczywiście no, świetna rola Dawida Ogrodnika, ale to jakby leży w jego emploi. On grywa takich facetów, takich trochę, jakby to powiedzieć, neurotycznych, z jakimiś problemami fizycznymi. On się świetnie w tym sprawdza, więc tutaj no, fajnie by było, gdyby dostał tę nagrodę, chociaż on ją powinien dostać już parę lat temu za rolę w filmie no, Chce się żyć. O, dzięki za podpowiedź. Tak. Co jeszcze? Kapitalne zdjęcia. Tutaj to jest naprawdę kawał dobrej roboty, dużo włożonych pieniędzy, świetne kadry, świetna praca kamery, drony. Nic dodać, nic ująć. Tutaj akurat zupełnie nic bym nie zmieniał, może poza trochę zbyt kolorowymi zdjęciami na końcu, ale rozumiem, że tam chciano pewne rzeczy podkreślić. Druga sprawa jest taka, że trochę jednak mi się rozmywa to zakończenie w filmie. To znaczy też podobnie tak jak w procederze mamy scenę doklejoną jakby do całego filmu, tylko że tutaj, o ile w procederze ona była po prostu doklejona, tak tutaj reżyser próbuje tłumaczyć nam pewne sprawy. Nie chcę spoilerować. Tutaj akurat nie chcę spoilerować, no bo to nie jest postać chyba aż tak znana, żebyście wiedzieli przed seansem, jak to się skończy.
Tutaj reżyser próbuje wytłumaczyć pewne rzeczy i niestety robi to w taki sposób trochę, to ładnie jeden z moich znajomych, który oglądał ten film ze mną, powiedział, taki trochę paradokumentalny sposób. Ale cały film nie jest tak kręcony i to wygląda po prostu dziwnie. W samej fabule jest też kilka takich mielizn, takich momentów, kiedy tempo spada, ale to są drobnostki. To jest film naprawdę porządnie zrobiony, świetnie nakręcony. Film grający na emocjach, ale w sposób taki jeszcze akceptowalny. Film muzycznie świetny, bo scena koncertów w sali kongresowej, akurat ten koncert na mnie zrobił wrażenie. Tam główny bohater przechodzi, na koncercie jazzowym oczywiście, przechodzi od etiudy rewolucyjnej Chopina do właśnie jakichś takich jazzowych kawałków. Kolega, który ze mną oglądał, zachwycał się z kolei wariacją na temat kołysanki Komedy. No, fajnie się to ogląda, świetnie się tego słucha. Film bardzo dobry. Ja go oceniłem na 8 na 10. No może bym o pół punkta zjechał w dół, ale nie chcę. Bo całkiem nieźle się bawiłem i to był jedyny jak na razie film w Gdyni, na którym słyszałem brawa po seansie. Zresztą no, nie ma się co dziwić. Dobra, a jeszcze jedną rzecz dodam. Bardzo dobre jest też to, że mamy tutaj jakby postać człowieka, który był niepełnosprawny i Pieprzyca unika takiego głaskania po głowie. Znaczy on nie ma ciągot w tym kierunku, bo to w jego wcześniejszych filmach już też było widać. Pokazuje go razem z jego wadami, a miał tych wad sporo. No, jakimś zapatrzeniem w siebie, takim trochę byciem samolubnym, no później już problemami z alkoholem, też trudnością w nawiązywaniu relacji, więc to nie jest taka postać jednowymiarowa, to też jej wychodzi naprawdę, czy tam jemu, bardzo na plus. Dobra, ostatni film, przerzucam sobie notatki, ja je robię na bieżąco jeszcze w kinie. To był film, na który najwięcej osób z Was mi wysłało. Znaczy dwa były takie filmy, nie pamiętam już teraz, który był drugi, ale na pewno na Supernową Łukasza Kruhlika. I w sumie warto, bo to jest też moja druga ósemka, od razu mówię 8 na 10. Ale to zupełnie inny film. To jest film w moim odczuciu bardzo von Trierowski. Policzyłem po seansie, ile zasad z dogmy jest utrzymanych i 7 albo 8.
Znaczy, nie jestem pewny co do jednej z nich, bo tak ciężko mi rozpoznać, na jakiej to taśmie było kręcone. Ale jak dla mnie około 7 zasad z dogmy jest tutaj zastosowanych, więc film zasadniczo bardzo kameralny. Film trudny i ciężki chyba w odbiorze, takie mam przynajmniej wrażenie. No na pewno nie wesoły. Film bardzo dobrze zagrany, mimo tego, że wielkich nazwisk tam nie znajdziecie. Co ciekawe, zachwyciła się tym filmem Gazeta Wyborcza, przynajmniej patrząc po zajawce i tytule recenzji. Oho, pies do mnie idzie, żeby mi tylko kabel od mikrofonu nie zerwał. Nie, chodź, chodź tutaj. A patrząc po tytule recenzji i zajawce, to Wyborcza się zachwyciła. Nie, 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 o nie, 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 nie ruszaj mi tutaj. No, to jest duży pies. A zachwyciła się nim Gazeta Wyborcza. I w sumie zastanawiam się dlaczego, bo jeżeli dlatego, że doceniono rzeczywiście tak, dobry piesek, warstwę artystyczną tego filmu, to w porządku. Natomiast mam takie dziwne wrażenie, że może się tam ktoś dopatrywał takiego portretu polskiej wsi, jaką Gazeta Wyborcza lubi, no bo tam mamy i alkoholizm, i mamy jakieś takie zacietrzewienie i pogoń za sensacją i tym podobne rzeczy, ale mam wrażenie, że w przeciwieństwie do na przykład filmów Smarzowskiego to nie jest przerysowane. To zdecydowanie nie jest przerysowane, bo jak mówię, sam film jest raczej taki, powiedziałbym, kameralny. No, całość się rozgrywa w sumie w jednym miejscu, na kawałku drogi i trochę w lesie obok. Jaki jest problem z tym filmem? Problemem z nim jest zakończenie, ale to trochę wynika z przyjętej konwencji. Nie dasz mi spokoju, co? Z przyjętej konwencji. To znaczy po prostu reżyser tak mocno nakręca spiralę następujących po sobie wydarzeń, że w efekcie, niezależnie od tego, co by nam zaproponował, no to czuje się jakiś niedosyt po wyjściu z kina. Tutaj punktem wyjścia mogę powiedzieć tylko tyle, jest wypadek samochodowy i to, co się wokół niego na tej drodze będzie działo. Zastanawiam się też, dlaczego ten film był początkowo odrzucony z konkursu głównego i w sumie, no nie wiem, czy możliwe są tutaj powody polityczne. Tam jest pewien wątek polityczny, ale on jest tak ogólny, Że odnoszenie by go do współczesnego naszego rządu, nie, wydaje mi się, że jest zupełnie bez sensu. Że no nie wiem, w sumie nie wiem, bo to jest naprawdę dobry film. Jeżeli ktoś oczywiście takie rzeczy lubi. Całość, tak jak mówię, w finale trochę się rozmywa. Tylko zastanawiam się, jaki ten finał mógłby być, żeby on był akceptowalny. Trochę mi przypomina to, przypomnijcie mi tytuł, chyba 11 minut film miał tytuł Skolimowskiego. Trochę filmy Iñárritu. Więc jeżeli, bez spoilerowania oczywiście fabuły, jeżeli chcecie wiedzieć, o co mniej więcej chodzi, jakich klimatów się spodziewać, no to Skolimowski i Iñárritu. Przepraszam, von Trier i Iñárritu, bo Skolimowski to jeżeli chodzi o budowanie napięcia, tylko że uważam, że tutaj mimo wszystko wyszło to dużo lepiej, bo 11 minut bardzo nisko oceniłem i tam uważam, że było totalnie przeszarżowane na końcu. Tutaj jest trochę taka próba jakiegoś takiego symbolicznego zamknięcia całości. No, tak średnio udana, ale średnio, a nie, że w ogóle nie udana. Więc polecam. Jakbyście trafili w kinach, jeżeli lubicie takie trochę mocniejsze kino, bo to nie jest jakoś tam bardzo, bardzo mocne, ale takie właśnie psychologiczne, to tak, to jak najbardziej. I Ikara również. To jest film, no jeśli lubicie filmy biograficzne, muzyczne, to tak, oczywiście, nie ma się co zastanawiać, bo bardzo dobrze zrobiony film i raczej się chyba obojętnym z niego nie wychodzi, chociaż kto wie. No ja z Obywatela Jonesa wyszedłem obojętny, a te jakoś zrobiły na mnie wrażenie. Było, nie było jednak, no filmy zrobione porządnie. A jeszcze o jednej rzeczy sobie przypomniałem, bo jak czytałem wam, kto jest zły u Żuławskiego w tej Mowie ptaków, no to wyczytałem, że Smarzowski jest wśród tych złych. <laughs> Jest taka śmieszna scena, jak właśnie pan Żuławski, stary Żuławski mówi o tym, że go niszczono, nie pozwalano, znaczy postać oczywiście grana przez Olbrychskiego swoją drogą, super, że go niszczono, nie pozwalano mu filmów robić i tak dalej, i tak dalej. No i ktoś mówi do niego, że a może by pan zrobił film realistyczny? On mówi, nie, to już, jak już umilknę na zawsze, to wtedy taki zrobię i nazwę go Dom Zły. No musieli się panowie nie lubić.
Dobra, tym miłym akcentem będę kończył. Jutro mam dwa filmy. Jeden jest wcześniej, wcześniej, bardzo rano, a drugi jest, nie pamiętam o której godzinie, chyba w jakimś innym kinie, więc będę musiał trochę dalej dojechać. Zobaczymy, ile transferu mi zeżre ta relacja, bo wolałbym zrobić taką live, taką jak teraz, więc jeśli to spodziewajcie się wieczorem. A, ktoś widzę coś napisał na czacie. Szykuję się na kilka tych filmów do kina. A, to tak, to te dwa, o, dzień dobry, dobry wieczór w sumie. To te dwa filmy jak najbardziej. Można, no tylko one są zupełnie inne, żeby nie było. Więc jutro mam dwa filmy. Jeden mam wcześniej rano w Heliosie, drugi mam chyba w teatrze. Okej, fajnie. A jaka lekcja z historii? O chrzcie Polski coś? Bo to nie polecam Żuławskiego. Znaczy to nagranie zaraz trafi na YouTube'a, to będzie sobie można obejrzeć. Dobra. Skutki I wojny światowej, czy idę na Legiony? Nie, na Legiony nie idę. Zadziała film. Na Legiony nie idę, bo po prostu darowałem sobie te polskie superprodukcje. Tak sobie powiedziałem, no musiałem wybrać 20 filmów. Zresztą nikt na niej nie głosował w tym zestawieniu. Tam chyba jedna osoba. Dobra, bo już jest pół godziny, więc ten. Odpuszczam, kończę i do usłyszenia jutro. Może popróbujemy z innym internetem, może trochę lepiej, szybciej zadziała. No, dobranoc.